Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj krócej, żeby uwypuklić tutaj pewną prawdę. Wspomnieliśmy o niej wczoraj, ale pewnie protestantom to umknęło, zresztą jak wszystko, co jest dla nich niewygodne, im umyka. Moi drodzy, nielitościwy dłużnik. Protestanci głoszą, że jak już się tam człowiek upamiętał, ubłogosławił, to już jest nieutracalnie usprawiedliwiony, uświęcony, tak, uwszystkowiony nieutracalnie jest, tak? I że jego postępowanie już nie ma wpływu na relację z Bogiem, że człowiek się tam nie musi starać, by się Bogu podobać, bo już jest okryty sprawiedliwością Chrystusa. Dobrze, moi drodzy, nielitościwy dłużnik. Nie trzeba czytać, bo wszyscy znamy tą przypowieść. Przychodzi sługa do Pana, Pan mu daruje 10 miliardów dolarów, tak? Czy powiedział mu ów Pan, słuchaj, daruję ci 10 miliardów dolarów, jak mi zamieciesz ogródek, czyli daruję ci, ale najpierw musisz coś zrobić? Nie, nie stawiam mu żadnego warunku. A więc tak, darowanie, usprawiedliwienie jest za frajer, kompletnie za darmo. Nic nie postawię mu żadnego warunku, żeby mu darować 10 miliardów dolarów. Tak? I teraz na tym powinna się historia zakończyć. Chodzić szczęśliwie, radosny i wesoły, że mu 10 milionów dolców, 10 miliardów dolarów zostało darowane, tak? Bo przecież nieutracalnie. Dobrze. Wychodzi na ulicę, spotyka swojego współsługę, któremu wisi 1000 złotych. 1000 dolarów, tak? I co robi? Ten go prosi, panie, daruj mi, tak? Lecz gdy sługa ów, tak, wyszedł, spotkał jednego ze współsług, któremu był winien 1000 dolarów. Chwycił go i kazał, i zaczął dusić, mówiąc, oddaj coś winien. Chwycił go, wziął go za fraki i zaczął go dusić. Oddawaj coś winien, oddawaj 1000 dolców. Tak? Dobrze. Gdy Pan się dowiedział, wtedy Pan jego wezwał go przed siebie i rzekł mu, sługo niegodziwy. Sługo niegodziwy, to, ale dlaczego niegodziwy? Przecież powinien być już uwszystkowiony nieutracalnie, ubłogosławiony, usprawiedliwiony, uchrzczony i uwszystkowiony. To dlaczego teraz jest niegodziwy? To co, sługa niegodziwy dalej jest uwszystkowiony, ubłogosławiony, usprawiedliwiony, uświęcony nieutracalnie?
Nawet będąc niegodziwy? No, ja wątpię. A raczej bym powiedział, że nie wątpię. Nie. Sługa niegodziwy nie jest usprawiedliwiony, nie jest uświęcony, albo inaczej, nie jest święty, nie jest sprawiedliwy, nie jest ubłogosławiony i nie jest uwszystkowiony nieutracalnie. Sługa niegodziwy jest po prostu niegodziwy, a wiemy, że sługa niegodziwy z innych przypowieści idzie tam, gdzie jest płacz i zgrzytanie zębów. Tak? Dobra. Wezwał go przez sługę niegodziwy. Darowałem ci cały ten dług, 10 miliardów dolarów, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniesiony gniewem Pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Genialnie tu jest pokazane, że bycie usprawiedliwionym po przebaczeniu naszych 10 miliardów dolarów, czyli po prostu naszego grzechu, można stać się niegodziwym. W jaki sposób? Przez uczynkowość, albo inaczej przez brak uczynkowości. Żeby lepiej zrozumieć tutaj ten moment, w pierwszym rozdziale listu świętego Jakuba czytamy takie oto zdanie. Widzicie, bracia moi umiłowani, każdy człowiek winien być chętny do słuchania, nieskory do mówienia, nieskory do gniewu. 20. Gniew bowiem męża nie wykonuje sprawiedliwości Bożej. A więc gniew nie wykonuje sprawiedliwości Bożej. Jest to bezsprzeczne, bezdyskusyjne stwierdzenie, że sprawiedliwość Bożą się wykonuje, czyli sprawiedliwość Boża jest nierozerwalnie związana z uczynkowością. Dlatego święty Jan pisze, że sprawiedliwy jest ten, kto postępuje sprawiedliwie. Łącząc te dwie myśli świętego Jakuba i świętego Jana, sprawiedliwy jest ten, kto wykonuje sprawiedliwość Bożą. A na czym polega tutaj wykonywanie sprawiedliwości Bożej, patrząc na przypowieść o nielitościwym dłużniku? Właśnie na tym, by ten nielitościwy dłużnik przebaczył swojemu współsłudze 1000 dolarów. Wcześniej Pan mu przebaczył 10 miliardów dolarów. On powinien właśnie, by wykonać sprawiedliwość Bożą, przebaczyć mu 1000 dolarów. A ten, zobaczmy, gniew, wziął go za fraki, zaczął go dusić, wtrącił do więzienia, oddaj co moje. Tak? I zobaczmy, ów nielitościwy dłużnik skończył tak samo. Wezwał go Pan, ten się uniósł gniewem, Pan go nazwał sługą niegodziwym. Wtrącił go, wydał go katom, aby oddał wszystko, co był winien, cały dług. A więc skoro jest nieutracalne, to dlaczego musiał w końcu spłacić?
Dlaczego, jeżeli Bóg już patrzy na ubłogosławionego i uwszystkowionego człowieka w sposób niezmienny już, bo go Chrystus okrywa płaszczem swojej sprawiedliwości, co on tam narobi, to dalej jest pod płaszczem sprawiedliwości. Dlaczego nazywa go sługą niegodziwym? Co się stało? No właśnie, brak uczynku, brak wykonania sprawiedliwości Bożej, brak przebaczenia. Przebaczenie otrzymujemy za darmo, tak? Tak jak ten sługa. Ale właśnie, ja ci przebaczam, ale masz przebaczone, ale warunek jest. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 6. No to idziemy. Lecz jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. O. Wykonywanie sprawiedliwości Bożej polega na miłosierdziu, na wybaczaniu, czyli na uczynkach, na postępowaniu według miłosierdzia. To jest prawo, prawo miłości i miłosierdzia. Bóg nam odpuszcza, tak? Ale jeżeli my nie idziemy i nie przebaczamy innych, no to właśnie skończymy wydani katom i będziemy spłacać do ostatniego grosza. No ale przecież Bóg mi przebaczył. No dobrze. Przebaczył ci. Masz odpuszczone grzechy. Ale pamiętaj, zapłacisz za wszystko, jeżeli ty w imię sprawiedliwości nie będziesz przebaczał innym tak jak ja tobie. Jest warunek. Bóg mi przebacza grzechy, tak? Odchodzę sprzed Boga, od konfesjonału z odpuszczonymi grzechami. Ale jeżeli ja pójdę i nie będę przebaczał drugim, to Bóg mi wystawi rachunek do zapłaty. No ale wszystko mi odpuścił.
Usprawiedliwienie jest dane, darmo dane, ale i zadane. Jest darmo dane, jest zadane i jeżeli się nie wykonuje sprawiedliwości Bożej, można być sługą niegodziwym. Zmienia się w zależności od naszego postępowania, nasze bycie postrzeganym przez Boga. Bóg zawsze na nas patrzy jako na swoje dzieci, tak? Ale my raz wchodzimy w Jego łaskę, w Jego synostwo, a raz wypadamy z łaski. I co, jak wypadamy z łaski, dalej jesteśmy sprawiedliwi? Nie. Stajemy się niegodziwi. Więc przypowieść o nielitościwym dłużniku miażdży protestantyzm jak pomidora na ketchup. Bo widać, że to Boże usprawiedliwienie można utracić. I widać, że nasze bycie sprawiedliwym wymaga wykonywania sprawiedliwości, czyli uczynkowości. Wykonywać trzeba sprawiedliwość Bożą. Właśnie to, co jest to, cośmy mówili, aż protestantyzm tego się boi. Podążaj za sprawiedliwością, jak żeśmy czytali święty Paweł do Tymoteusza. Podążaj za sprawiedliwością, za wiarą. To jest właśnie podążanie za sprawiedliwością, okazywanie przebaczania, miłosierdzia drugiemu. To jest podążanie za sprawiedliwością. Bo sprawiedliwość Boża, nasze chodzenie w sprawiedliwości na czym polega? W dwóch zdaniach. Polega na tym, żeby innym wyświadczać to, co Bóg nam daje. Na tym polega Boża sprawiedliwość. Wykonywanie Bożej sprawiedliwości. Tak, Bóg mi przebacza, przebaczam drugiemu. Bóg mnie kocha, kocham drugiemu, tak? Bóg mi pomaga, pomagam drugiemu. Tak? No właśnie, więc to, co Bóg mnie robi, robię drugiemu. I to jest wykonywanie sprawiedliwości Bożej. A to jest zakasanie rękawów, tyranie i trud, a nie nic nie robienie i nieutracalne i wszystko takie o cukierkowate dla leniów. Ruszcie się, lenie, bo może się okazać, że jesteście sługami niegodziwymi. Pozdrawiam.